Siemanko, Toku z tej strony, witam was wszystkich bardzo serdecznie w krótkich informacjach. Dlaczego nie ma filmów? E, filmów nie ma dlatego, że nie mam zbytnio czasu, jestem chory od poniedziałku, latam po lekarzach różnych, e, po prostu mam zapalenie oskrzeli, zapalenie zatok. Do tego jeszcze muszę porobić wszystkie leki, jutro muszę jechać do osobnego miasta, zrobić jakieś dodatkowe badania i tak w kółko. I dlatego nie ma filmów. Dodatkowo YouTube jest tak pojebany, że szkoda gadać. Tak, yy, powiem tak, ponieważ nie nagrywałem przez te kilka dni, zabrali mi możliwość wysyłania filmów więcej niż piętnaście minut. I chyba wyjdzie na to, że znowu będę musiał zmienić kanał. Więc naprawdę mnie to troszkę denerwuje to, co oni robią. Yy, nie można być, kurde, nawet chorym. Po prostu nie chciałem nagrywać, bo cały czas miałem katar. I po prostu źle by to brzmiało wszystko i tylko dlatego nie ma filmów. Jak chcecie, mogę nagrywać, nie ma sprawy. I chyba będę musiał właśnie zmienić kanał, więc sorry. Ale jeszcze nie wiem, jeżeli będę musiał, to poinformuję was o tym. Przepraszam was za to, ale po prostu mówię wam, jestem chory i nie mam tego zbytnio jak nagrywać, ale w każdym bądź razie spróbuję coś nagrać i coś wrzucić na tego YouTube'a. Eee, po prostu, żebyście mieli co oglądać. I co? Dziękuję wam za to, że jesteście, za to, że jeszcze nikt, nikt nie kliknął suba, ale mam nadzieję, że tak zostanie. Na razie, trzymajcie się i do usłyszenia, cześć.